Na dzień dobry życzę Wam dobrego dnia i witam Was z lasu, bo jesteśmy dzisiaj w lesie. Agnieszka zbudziła mnie o jakiejś barbarzyńskiej godzinie, żebyśmy przyszli na grzyby. Patrzę na zegarek, jest dziewiąta pięćdziesiąt pięć. No i jesteśmy na grzybach i dała mi dziesięć minut na ubranie się i przygotowanie. Muszę ją znaleźć, bo ma torebkę dla mnie, do której mam zbierać grzyby. Zostańcie z nami na filmie. A ja idę szukać Agnieszki, bo mi już gdzieś czmychnęła. Od razu mówię, że nie wziąłem mydła. Ja widzę nowych ludzi w lesie, jeszcze ich nie widziałem. A wy, jeżeli jesteście nowi na tym kanale, to zasubskrybujcie kanał. Widzę Agnieszkę. Zaraz będę miał torebkę. Dostałem od Agnieszki torebkę. Schowam do kieszeni. Mam tu saszetkę. Na temat tej saszetki był film. Chowamy do torebkę do kieszonki. I idę próbować znaleźć grzyby. Na pewno nie wziąłem jednego mydła. Bo wiecie, jak gówno znajdę, to nie będę miał czym umyć rąk. Agnieszka krzyczy, że już coś ma. Już kolejny.
Tylko nie zdepcz tam.
No to dlaczego nie wycinasz?
No masz. Zostawiłam dla ciebie.
Nie, ja se muszę sam znaleźć, a nie zostawiać dla mnie. A gdzie nożyk, żeby wyciąć grzybnię? Znalazłem jakiś grzybek. Nie wiem, co to jest. Coś znalazłem, ale to nie wiem, czy to nie olszówka.
Tak, to znaczy nie, ja tych nie zbieram, bo ja nie znam tych grzybów. A czy to olszówka, czy coś innego, to nie wiem.
Agnieszka znalazła kolejny grzybek.
Pozwalam ci go wyciąć.
Dziękuję za pozwolenie.
Tu jest w ogóle wysypisko grzybków, proszę.
Rzucę Agnieszce do koszyka, bo to jej. Dodatkowo do lasu zabrałem morę. Jestem przygotowany na zmasowany atak grzybów. Będę miał się czym bronić, jak mnie zaatakują. No i będę nimi tą morą wycinał grzybki. Bo mniejszego nożyka nie mam.
Ja znalazłem tylko olszówkę i kupę psich. Szukamy dalej.
Proszę. Ty to nie patrz w tą kamerę, bo...
Agnieszka twierdzi, że ja nie mogę znaleźć grzybów, bo patrzę w kamerę. Namierzyłem ruchomy cel, czyli żabę. Tam skacze. Myk, myk, myk. No ale grzybów nadal nie widzę. Jakieś trujące są. Znalazłem już drugą żabę, tym razem ta jest duża. O, przewróciła się. Znalazłem trzecią żabę w trzecim kolorze. Też jest duża. Muszę chyba stwierdzić, że od poprzedniego naszego pobytu te małe żabki już dorosły. A jakbyście mieli wątpliwości, to ja chodzę i zbieram grzyby tak. I nic nie widzę. Będą mnie później plecy bolały od tego, tego zbierania grzybów. O! Uff. Ani jednego grzyba w tym lesie. Cztery, pięć żabek w jednym miejscu, ale żadnego grzyba. Ale myślę, że tak. Po pierwsze, to te żabki idą przede mną i chowają mi grzyby pod liście, dlatego ich nie mogę znaleźć. Ale się nie poddaję i zastosuję teraz technikę, zaprogramuję się na znajdowanie grzybów. O... Widzę grzyby, widzę grzyby, widzę grzyby. Niektórzy to widzą coś po grzybach podobno. Zobaczymy, czy moja technika zadziała. Szukam dalej. Chciałem powiedzieć, że wszedłem w takie miejsce, gdzie na pewno znajdę grzyby, bo aż mi pajęczyny zaszły całą twarzą. Do całej twarzy łaskoczą. Czuję, czyli bo tutaj nikogo nie było. Tymczasem, uwaga, co widzę? Zdęka pogiętą saperkę. Ktoś ją sobie schował. Tu są dwa grzyby. Agnieszka sobie nakręca na Instagram grzybki. A tu pokazała mi, że w korzeniu rośnie grzybek następny. No ona widzi, ja nie widzę. Może trzeba się pomodlić do ducha lasu, do ducha, jeszcze jeden, do ducha grzybów.
O, jest jeden malutki.
O duchu grzybów pozwól mi znaleźć grzybki. Może wtedy znajdę. Znalazłem dwa grzyby. Słuchajcie, dopiero się pomodliłem i od razu znalazłem grzyby. To są dobre, Aga?
Chyba tak.
No to ścinamy grzybki. Jeden.
Tutaj w pniu łów sobie grzyby.
O, krzywą nóżkę ma. Drugi. Muszę wyjąć swoją torebkę.
Agnieszka zakomunikowała, że jej timer wypikał godzinę, wraca do domu. Zobaczmy, co nazbierała w ciągu godziny. O, proszę bardzo.
To jest,
Mariusz to nazbierał w czasie godziny.
to, to jest razem z przyjściem do lasu.
Wszystko jasne. Tak, razem z przyjściem do lasu, czyli od wyjścia do z domu. Moment, sprawdzimy, jak kawałek włączyłem. No, jest ponad godzinę. Ja mam taką teorię, że Agnieszka tu przyszła, jak odprowadziła, odprowadziła dzieci do szkoły, yy, położyła, ułożyła grzybki, a potem przyszła i mówi, że ona znajduje, bo wiedziała, gdzie położyła, a ja nie. To jest niesprawiedliwe. Olszówka albo dwie. Agnieszka wraca już do domu. Powiedziałem jej, że po lewej ręce ma mieć słońce, to dojdzie i trafi. Papa! Znalazłem pierwsze grzyby.
Tylko to się, wie pan, to się ich ucina.
Tak, będę ucinał, mam nóż.
Ucina się je, bo korzeń jest twardy. Korzeń się nie nadaje do jedzenia.
Opieńki. Bardzo ładnie wyglądają.
Mhm. I są bardzo dobre.
Znalazłem multum grzybów.
To to nie. Właśnie to nie.
I to nie są opieńki.
Nie, to jest, to jest ten właśnie psiak. On jest, może nie trujący, bo nikt się tym nie otruł, jeszcze nie słyszałem, ale ja panu zaraz pokażę. Pokażę panu jednego. Ja panu pokażę, na czym to sprawa polega. Jednego, jednego to, tego opieńka.
Tu są?
Zobaczy pan. Opieńka ma takie coś. O, taki meszek. I tutaj ma zarośnięte. I meszek na wierzchu. Jak jest duża, to ten meszek tak się rozchodzi. I on, ten meszek właśnie brudzi. Jak go pan, jak ją pan umyje.
Aha. I to pod spodem zajmujemy jak w pieczarce.
Tak, tak, tak. Mhm.
Dobrze, to już wiem, że tam to nie są opieńki. Dziękuję bardzo.
I opieńki rosną do takiej, takiej wielkości.
Aha.
Takiej, jak, jak jest taka duża, to jak pan pociągnie palcem, to, to z wierzchu schodzi takie coś, nie? To wtedy jest opieńka.
Spotkałem pana, który zbiera grzybki. Zbierał nawet zawodowo grzybki w dużej ilości. Wie, gdzie zbierać i był teraz pod Kałuszynem i dwa kilogramy w moment znalazł grzybów. I wczoraj wyszły z suszarki dopiero. I trochę sobie z nim pogadałem i dowiedziałem się i widowie, że te opieńki, które chciałem małe, to tak naprawdę mogą urosnąć do takich wielkich formatów, jak kiedyś rosły olszówki. A co do olszówek, właśnie też powiedział, powiedział, że są świetne do słoiczków z cebulką i tak dalej. Rewelacyjne grzybki. Idę tam, gdzie jest cień, bo pewnie tam będą grzyby. Wlazłem w taką dzicz, że muszę się stąd wycofać, bo więcej czasu mi zajmuje odgarnianie gałęzi i przedzieranie się, aniżeli patrzenie, czy są jakieś grzyby. Ważne jest, idąc na grzyby, żeby mieć wodę, bo po półtorej godzinie zbierania grzybów albo łażenia po lesie warto jest się napić. Tam w zaroślach słyszę, że się ktoś przedziera. Ktoś albo coś. Może to dzik albo następny nawiedzony maniak lasu, tak jak ja.
Tak się zastanawiam, czy w naszej strefie geograficznej, kulturowej należy modlić się do ducha opiekuńczego borowików, podgrzybków, bo może to jest niewłaściwe sformułowanie. Trzeba się pomodlić do anioła stróża borowików, bo jak się pomodlimy do ducha, to tak spojrzy anioł i powie, ej, ja to duchem nie jestem. I wcale ani anioł borowików, ani podgrzybków, ani opieńków, ani maślaków, ani kurek nie ruszą się od stołu i będą dalej rżnęli w brydża. Coś znalazłem, parę grzybków mam więcej. Torebka jeszcze jest jedna w pudełku w saszetce tutaj z boku. I przycinam grzybki, tnę, a wszystko robię nożem Mora. Kliknijcie tutaj kartę z odpakowaniem albo z pierwszym testem tego noża w lesie, a ja idę szukać dalej. Ale jak są takie trawy jak tu, zobaczcie, to ciężko jest w ogóle cokolwiek zobaczyć pod tą trawą. Staję co parę metrów i się rozglądam. Może raczej co metr lub półtora. Coś znalazłem. Hop! Jest! Jaki ładny. Proszę bardzo, do torebki. Może jakiś anioł uznał, że należy mi powiedzieć tak, że mam rację, że on jest aniołem, a nie duchem opiekuńczym borowików, podgrzybków czy prawdziwków i znalazłem od razu grzybka w ciągu jednej minuty. Trzeba to przemyśleć. No jeszcze nie wracam. Znaczy wracam, ale jestem prawie pod hutą, więc mi trochę czasu zajmie. Tak, cały worek, nawet dwa. Zagłębie grzybów, jakichś opieńków, ale chyba nie tych, które są dobre. Jeżeli myślicie, czy wiecie, że te grzybki są dobre, jadalne, to mi napiszcie w komentarzu pod filmem. Może to będzie dobra metoda przypomnieć sobie, które grzyby są dobre, które nie. Ja jak będę je filmował, fotografował, a wy mi coś napiszecie na ten temat. Olszówkę widzę znowu, ale muszę wynegocjować z Agnieszką robienie olszówek do słoiczków. Z cebulką. Wykombinowałem sobie, że wejdę do takiego wąwozu, jak będę szedł dołem, to będę widział grzybki bliżej, które mogą rosnąć koło tego wąwozu, ale wąwóz już mi się kończy, a grzybków nie widzę. Porozmawiałem sobie chwilę z paniami i panie twierdzą tak samo jak moja babcia, że należy grzyby ucinać, grzybnie zostawiać. A co robią ludzie? Myk, fik, wyrywają, zabierają z grzybnią i potem efekt jest taki, że nie ma grzybów i dziwią się, że ich nie ma.
Jak byłem mały, to stanowczo muszę stwierdzić, że widziałem więcej grzybów, więcej rodzajów grzybów, czyli jakieś gąski, maślaki, których teraz w ogóle nie znalazłem. No coś tam śliskiego znalazłem. Zobaczymy, co Agnieszka powie, ale to nie jest chyba dobry grzyb, bo on ma blaszki. Szukam dalej jeszcze trochę grzybów. Jest ich coraz więcej. Co do czterech grzybów mam wątpliwości, czy są jadalne. Jeden to chyba jest w ogóle muchomor, ale miał taką grubą nóżkę, że go zerwałem. Zobaczymy, co powie Agnieszka. Trzy śliskie, ale mają blaszki. Milion żab zobaczyłem w lesie, natomiast grzybów tyci tyci. Chyba czas kończyć to zbieranie grzybów. Mam ich tyle. Będę jeszcze wracał przez las do domu. W związku z tym te grzybki, może jeszcze ich przybędzie jeden czy dwa. Natomiast z wami się już pożegnam. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę. To tylko jeden klik. A na sam koniec polecam wam inne filmy. Byliśmy już na grzybach raz, dwa. Tutaj jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem. Hej! A przy okazji rzeczka z powrotem działa.